Dzwonię po syna. Jak skończą. Czekaj. Grają czy mają wolne? Wolne chyba mają. A może grają? Ja się dowiem. Poczekaj. Sekunda! No panowie, uwaga! Idzie komisja do oceny Fortnite'owej. Zamknij drzwi tylko jak możesz. Uwaga panowie.
A po muzyce będzie challenge.
Dobra.
Na bułeczkę.
Jest grupa oceniaczy, którzy właśnie w Fortnite'a grają.
Daj łyka, a nie już nic.
Skończony już jest. Uwaga panowie. Wjeżdżamy w to.
Jakiś taki chyba stary, starodawny, ale jakby chodzi mi, że ze stary, nie wiem.
Nie, teraz wysłany, za 5 miesięcy temu. Właśnie, pa.
Dzwoni ziomek, mówi dawaj na dwór, na bajerkę. Nie mogę mordziu, odpalam na plejce właśnie gierkę. Mam nowy karnet i fulaków w padzie też mam. Dla zajawki palę, bo inaczej nie podjeżdżam. Nowy update, w międzyczasie ściągnie się do końca instalacja. Kilka sekund, znowu jestem online. Przeczekuję w lobby parę emotek se piznę. Dobra, lecę solo, Battle Royale oczywiście. Dziękuję kierowcy, wysypuję się na rynek. Otwieram dwie skrzynie, uzupełniam ekwipunek. Po tajniacku jak rasowy kamper się przemieszczam. Pompa w rękach, pał, pał i nie ma leszcza. Zbieram fanty, koronkę chętnie przytulę.
Dobre? Tak?
Mówią o mnie pro, ale ja się tak nie czuję. Potrzebuję kewa, żeby mieć wszystko na setkę. Biorę SMG i pakuję ci w czoło pestkę.
Bambi?
Było to tak piękne, zrobię z tego chyba shorta.
Nie?
Zostaw łapkę i subika, zapamiętaj mordzia. Biegnę na przypale, skaczę i uciekam. Macy mi się kończą, no to bukier walę w krzakach. Wiadomo, że Fryciok to jest kamper pierwsza klasa, a jak? Wymól z nami ziomuś, dawaj ej, nie bo będę grał w grę. Dawaj z nami ziomuś, nie bo będę grał w grę.
No?
Wymól z nami ziomuś, nie bo będę grał w grę.
Jak oceniacie?
No to fajne jest.
Nie bo będę grał, nie bo będę grał. Wymól z nami ziomuś, dawaj ej, nie.
Numer jest fajny, ale jest bambikiem od
Dobra, no już powiedzcie, to ocena numeru, no.
1 do 10?
Tak. Ile dałbyś?
Ty pierwszy.
Nie, ty pierwszy.
No, ile byś dał?
9.
9. O! A ty?
No to ja też 9.
Dobrze, ale gra bambikowo, tak?
<laughs>
Nie był dobry?
No tak, nie był za dobry.
O, chłopaki by cię roznieśli, mój drogi, normalnie. I co? Konkurs challenge chcesz robić szybki?
Tak, no to, ale czemu szybko?
Szybko. No bo czas goni.
Nie.
Do domu zaraz idziemy.
No to kto pierwszy napisze? Dobra, ty, co musi pierwszy napisać ktoś?
Co napisać? Zdanie jakieś.
Jesteś gościem, o.
Dawaj.
Ale nie za długie.
Jedno zdanie. Kto napisze, to wygrywa. Dzięki Bambiki to mi napisał.
Bułeczka. <laughs> No to dawaj.
No.
Ale ty dawaj.
No!
Pa.